Czysto.
Dwa S T.
Dwóch C T jest. Jeszcze jeden C T. A, nie żyje.
O, nie było.
Dobra. No to fake się uda, panowie.
O, nieźle, Robert.
Tu nikogo nie ma na B.
No tak, no to fake się uda. O, nawet zginąłeś ty, no taktyka w stu procentach zrobiona.
Typ na dżungli stoi na tym, na stołku. A ja na movemencie jeszcze tam wjechałem.
Nie, nie wychylaj. No.
Kurwa, to już jest ryzykowne.
No, schody i dżungla chyba.
Def jest w razie czego, uważajcie. Defuję. Nie defuję.
Nie.
Kurwa!
No jesteś kretynem jebanym, kurwa, no!
No myślałem, że widzisz, że chłop defuje.
No mówisz, nie defuję, jak ty biega po B S-ie, czemu ty się nie wychylasz, skoro stoisz pierwszy bliżej paki, to kurde nędz.
No defuje i potem mówię nie defuję. No kurwa, no ale mam gorszy kąt.
Ja pierdolę.
Łukaszek.